Witam Was w kolejnym filmiku. I dzisiaj będziemy nagrywać, nagrywam dla Was vloga takiego drugi dzień właśnie z Mają, z naszym nowym psem. I w nocy, ponieważ jest już rano, gdzieś godzina chyba dziewiąta, w nocy Maja cały czas pchała się do łóżka, nie chciała w ogóle spać w swoim legowisku. Teraz wyszłyśmy, byłyśmy już też i z Sonią, i z Mają na wyjściu, tak żeby się dziewczyny załatwiły. No i oczywiście później będę Wam opowiadać, co robimy dalej i pokazywać. Tak więc zapraszam Was do oglądania. A teraz dam Mai taki przysmak, to już się kończą. Ponieważ też teraz będzie mi trochę, trochę więcej schodzi mi przysmaków, bo Maję uczymy załatwiać się poza domem. No i ją nagradzamy przysmakami, czasami kulkami. A ponieważ jej też smakuje ta sucha karma, którą je Sonia, więc ona też je tę karmę będzie jadła. I bardzo smakują zazwyczaj też te same przysmaki, co są takie miękkie. Zuzi dałam śniadanie, na śniadanie suszoną koniczynę i też zapoznawałam Maję z Zuzią. I Maja chce ją lizać, ale w sumie bardzo się nią interesuje i na przykład jak ją położę, to strasznie zaczyna pchać noskiem i wąchać, więc na razie jej tak nie zostawiam, żeby sobie, żeby przy niej była gdzieś. Tak więc jej pokazuję tak, że trzymam ją na przykład w ręce.
Czytam też taką książkę o wychowaniu psów, ale w sumie nie było tutaj żadnego takiego dokładnego, nie było żadnego opisu o tym, jak przyzwyczaić do siebie dwa psy, tak więc to czytałam w internecie. No i jeżeli jeszcze chodzi o taką relację między Sonią a Mają, no to Sonia jest bardzo o nią jednak zazdrosna jak na razie. No ale to jest w sumie drugi dzień, tak więc mamy nadzieję, że się z nią oswoi. I też, żeby przyzwyczaić Maję do, do załatwienia się na dworze, to wychodzimy z nią jak najczęściej, ponieważ jak Sonia była szczeniakiem, to stosowaliśmy ten sposób, że maty były porozkładane po całym dywanie i w miarę jak się uczyła, to niwelowaliśmy te maty i potem jej przełożyliśmy matę obok drzwi. A Maję uczymy inaczej, po prostu wychodzimy z nią co chwilę, właściwie co dwie godziny chyba wychodzimy z nią na dwór. Także zawsze po jedzeniu, potem jak śpi, ciągle z nim wychodzimy, jak tylko wstanie. To staram się jak najczęściej wychodzić z nią, tak aby już załatwiła się na dworze i wtedy ją nagradzamy. Dzisiaj Maja na obiad dostanie takie jedzenie. Jest to mięso z makaronem, chyba wołowina. Tak więc jej to przesypię do miski i będzie miała. I Majeczka już tutaj je. No to jest moja Sonia, która jest bardzo zazdrosna o Maję. Teraz ćwiczyłam trochę z Sonią komendy, żeby ją czymś zająć. Maja tutaj bawi się pluszakami Soni. I tutaj bawi się z dziewczynami, ponieważ staram się oswoić je razem ze sobą. I już będę kończyć ten filmik na dzisiaj. Tutaj jeszcze z, bawię się z moją Sonią y, pluszakami i rzucam. I w tym filmiku to jest już wszystko. Jeżeli Wam się oczywiście podobało, to możecie zostawić łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnych filmach.